Ten kanał pobił rekord na YouTubie, ale nikt go nie ogląda. Kanał NameLook właśnie wyprzedził swojego rywala ilości filmów na swoim kanale na YouTube i stał się rekordzistą. Ponad dwa przecinek trzy miliona filmów. Ale co właściwie tam znajdziemy? Dotychczasowym rekordzistą był Roel van de Paar, kanał publikujący automatyczne porady techniczne, który ma również ponad dwa miliony filmów. Ale NameLook właśnie go wyprzedził. Obydwa te kanały mają jedną wspólną cechę. Stawiają nie na jakość, ale na ilość. I to w skali, którą ciężko sobie wyobrazić. Kanał NameLook to generator imion. Każdy film to wizualizacja jednego imienia w różnych czcionkach i w różnych tłach. Roel van de Paar to za to zupełnie inna liga. Publikuje automatyczne poradniki techniczne, odpowiadając na pytania użytkowników na forach. Te filmy przynajmniej mają jakiś sens. Ale czy ktoś to w ogóle ogląda? W ciągu sześciu godzin NameLook opublikował sto dwadzieścia tysięcy filmów. To fizycznie niemożliwe, chyba że robisz to w stu procentach automatycznie. Niepotwierdzone, ale prawdopodobne jest w tym użycie oczywiście sztucznej inteligencji. Teraz uwaga, jakie są wyniki tych kanałów? Bo co z tego, że masz miliony filmów, jeśli nikt tego nie ogląda? NameLook sześć tysięcy subskrypcji, a średnia na film to poniżej jednego wyświetlenia. Roel van de Paar za to ma czterdzieści tysięcy, średnia na film jest wciąż niska, ale nadal większa od NameLook. Subskrybuj po więcej ciekawostek.